HP już nie wiem, który raz z rzędu.
Down. Enemy has been slain.
Ja pierdzielę, oni mają taki team, że ja się posikam, grając tym talonem. Jak to będzie Blank, to dodżuję i kończę streama z bomby, nawet się nie żegnając. O kurwa. To jeszcze gorzej. Ja pierdzielę. A mogłem powiedzieć jakieś gówno ze statikiem. To bym przynajmniej zdodżował. Spoko jest, tylko dziś nerwowy dzień ma. No właśnie ja ostatnio mam same nerwowe dni, ja nie wiem, ty. Ja jestem nerwus totalny. Ja off-stream w biurko walę. Co to kurwa jest? Co to za ryj? On wygląda jak ten z Mytroje. Dobra, gramy. Full skupienie. Michał Wiśniewski, dokładnie. Michał Wiśniewski na Tariku. On ma Guardiana na Shenie. Co jest kurwa? Na kogo ja gram? Jestem Talon. W farmie 3 miniony. Na deser lubię jeść lody. No bo co innego na deser. Dobra, bądź cierpliwy, tak mi powiedział widz z czatu. Dobra, lekko mi się cierpliwość skończyła, przyznam. Gwen tu idzie. Ja pierdzielę, ty jesteś pojebany.
First blood.
Ja też. Jeszcze wave mam dobry, lol.
You have been slain.
A jakbym E wziął, to by wyszło chyba. Jak jestem szybciutki.
You have slain an enemy.
Yes. No i zobaczcie, teraz wygram tą gierkę, bo mi dżungler przyszedł raz na mida. Czego mam się bać, ziomeczku? Wychilluj bombę! To jest Kha'Zix na trzecim levelu, gnojownik Maciuś. Pa, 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 pa. O kurwa. Pasywka div. Pa, jak mój kolega ogarnia z teamu. Patrz, co się dzieje. Gówno. Dobra, teraz puszuję wave'a i schodzę. Już mam w dupie konsekwencje. Daj mi jeszcze szósty level. I ten Varus to już ślini pościel, nie?
An enemy has been slain.
Dobra, nie ma go. No i zajebiście, jest presja robiona. O, jest, pa.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
You have slain an enemy.
Mid diff? Nie, <laughs> ten gameplay mi się bardziej podoba, nie? <laughs> Niż farmienie na midzie i czekanie, aż cud się wydarzy. No, dzisiaj jestem roamujący Talon main. I to wszystko dzięki temu, że spotkałem jakiegoś zioma na rankedzie. Jungle diff. 4 HP, no ty kut... <laughs> Widzu, i ty mi powiedz, że ja nie mam pecha. Pierdolę to. Kurwa. Recalluj się. Kliknij B. Kliknij jebane B. Ja pierdolę. Powiedz, że mam pecha. To nie jest skill issue, to jest kurwa 4 HP już nie wiem który raz z rzędu.
Down. An enemy has been slain.
Nie wierzę w to, kurwa. Jezus się na mnie patrzy z góry i mówi haha, hehe, pu, kurwa. Jebać się. Pamiętam, jak waliłeś konia 3 lata temu. I się nie przeżegnałeś. To teraz masz. Ojejku, ale top lane fajny, miły, fajny, przyjemny. Gramy pod Gwen, bo Gwen to 1v9 machine. Gramy, gramy, tak. O, nie ma taunta. O, idę, idę, idę. O, one shotcik dla pana. Jeden, drugi. Ojejku, mid diff. Gankuj dalej mida. A ostatnik. Let's finish this quickly. No kurwa, no pinguję wam boby.
Has been slain.
Ja pierdolę. Jestem szybki, pa, pa, pa. O kurwa. Wait. Dobra, to, że nie umarłem, to jest cud nad Wisłą, nie? No, trochę strollowałem. Uznałeś, że gierka jest dla ciebie zbyt łatwa i dałeś killa Robalowi. Tak było. No ale kurde, no to jest pojebane, że ja puszuję, schodzę i mam 5-2 i nie wiem. Wszystko mam. Tutaj też wygrywają. No i free winek, kurde, gramy talonem. Ale to jest głupie w chuj.
Killing spree.
Problem?
I has been slain. An enemy has been slain.
No i wypierdalaj stąd. Jak tepnę.
Kocham Talona. Jaki to jest cudowny czempion. Jak zacząłem mieć wyjebane na mida i roamować 24/7. <laughs> Nie wiem, to jest jedna gra, ale chuj. Już mam dokładnie takie same efekty jak ten gościu w poprzedniej grze. Będę grał tym Talonem. Czy AP Zeri na midzie ma sens w tym patchu? Nie, chyba AD carry po prostu. Ale też pod statika i tak dalej. No i od razu humor gituwa, nie wiem. Albo trzeba grać Talonem pod roamowanie, albo trzeba kamerkę wyłączyć. Tylko jak kamerkę wyłączam, to mam wtedy winy, więc nie wiem, co wybrać.
Double kill.
Byłaby tu penta, nie? Znaczy kwadra.
Double kill.
Mam jaja. Nice. Dobra, zajebioza. Gdzie kamerka? Jest kamerka, nie ma winów. Nie ma kamerki, są winy. Chyba trzeba częściej wyłączyć kamerkę. Oni się biją. Gdzie jest Kalista?
Shut down. Double kill.
Double kill. Dawaj killa. Ja pierdzielę, no. Ja chcę killa.
Enemy has been slain.
I want kills, bro. Skoro, że oni Drake'a wzięli, ale dobra, git. Może się <laughs> mniej stresujesz bez kamerki? A może tak być. No chyba lepiej, wiesz. Tak jak ze sraniem. Chyba lepiej ci się sra, jak nikt nie patrzy, prawda? Chyba że jak srasz, to streama odpalasz na TikToku. <laughs> Siema. Ten hit biurko był oczyszczający, przepędził złe duchy. Tak było. Dobra, mam pomysł. Ciekawe, czy się uda. No, udało się. Nie wiem, po chuj, straciłem dwa summonery tako, ale whatever. To było wszystko na egzoście, nie? Jak coś. Dobra, jolo. Jestem warty tylko 1000 golda. Ja pierdzielę. Ulti Tarika.
Enemy has been slain.
Dobra, i tak zginiesz. Już nie skacz. Mid diff.
Kill.
XD. <laughs> Nic jej nie uratuje, nie? O, i znowu mam ulta za chwilę. No, już tak obiliśmy ten inhibitor, że on spadnie. <laughs> Ja mam 14-2, no to jest pojebane. To co, ostatnia po tej i Ahri kończy, mówisz publicznie, że miałeś fun z gry? No miałem. Ale nie wiem, teraz mam fun z gierki Talonem, no kurde, to jest coś, co lubię, czyli Assassin i zabijanie z przeciwników, oczywiście w lolu, nie? O czym innym mówimy. Dobra, mój radar Kalisty. W układzie słonecznym wirują planety.
Wszystkie w innym tempie okrążają słońce. Różnią się kolorem, masą i rozmiarem. Czemu nie bierzecie inhibitora? No zbyt wcześnie, nie opłaca się. GG.
Team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Dawaj, Michał Wiśniewski.
Enemy has been slain.
Ty kurwa, kończ to.
An ally has been slain. A summoner has disconnected.
Dawno takiej dobrej gry na talon nie u ciebie nie widziałem. No widzisz, bo kurde, po pierwsze wyłączyłem kamerkę, po drugie ziomek z dżungli mnie przygankował, nawet stopa przyszedł na trzecim levelu. Po trzecie, kocham widzów, po czwarte wyślij donata, po piąte KC widzu. Zostaw łapkę w górę.